Siemka, to już jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Diablo dwa we dwóch.
No, what's up? I idziemy dalej, mamy już misję, żeby jakąś tam kostkę znaleźć i zbadać robacze gniazdo w pobliżu dalekiej oazy. No więc...
Ale pierw idziemy przeszukać salę umarłych. <clears throat> Jak znajdziemy. Pod suchymi wzgórzami.
O kurde, co to jest?
<clears throat> Oj, nie wyszło.
Ah. Amulet.
O.
Z tego... cztery do siły, dziewięć do maksymalnej wytrzymałości. Hmm.
Hmm, co zrobić? Dobra, ale gdzie jest? O, a ja mam skrzynię.
Co ja mam założone?
Zbroja pierścieniowa. siedemdziesiąt dwa obrony.
Żuk gnojarz, wojownik.
Przed tylko, że przedmioty eteryczne. Aha, to są te, te, te.
Ej, kto robi tą elektryczność?
To one.
O ja pierdyle.
To bardzo dużo odejmuje. Moje właściwie te potworki od tego zginęły. Wow.
Ej, tu są jeszcze te skoczki jakieś. Jezu, no gdzie to?
Zwójdy.
Ja się gubię.
Dobra, mm, gdzie teraz mamy iść? Pod suchymi wzgórzami, to gdzieś... Idźmy prosto.
Ja, ja se włączę mapę i jazda. Skoczki! Więcej skoczków!
Okej,
Ale ja je mam na hita.
ups, mam nową umiejętność. Nową ten. Mam tu nową umiejętność, jaka to może być? A se walnę, walnę, w to se walnę.
Ja se daję teraz umiejętności pasywne, bo ja wiesz, ja używam tylko jednego, umie jedną umiejętność, ale i tak zaraz będę miał poziom i będę używał jeszcze innej.
Okej. Okej, mam dwa wilki.
Kurde, no gin, skoczku! No, padł. E,
O, dobra, gdzie jedziemy? O, chodź, chodź przy ścianie, chodzimy przy ścianach. Będzie najlepiej.
to są ściany?
Ja zawsze chodziłem przy ścianie, jak grałem sam.
No. Jak sam. Ja teraz jestem, nie musisz się niczego bać. Ale te skoczki wkurzają.
O, fuck. Ile tych elektrycznych? Ja cię...
To są żuki gnojarze, a nie elektryczni. No dobra, powiedzmy, że są to elektryczni. Dobra, ja spierdylam. Chodź, ewakuację.
Wow. Właśnie many mi zabrakło.
Ja się ewakuowałem.
Jo? Po, po, po cholerę.
Ewakuowałem. A jest portal, jest ewakuacja. No bo za duża masakra, ja bym musiał coś na elektryczność kupić. Albo sprawdzić, czy mamy jakiś tam ten.
Odporność do elektryczności? Ja mam siedem procent.
No.
Ja nie wiem, ja bym sobie coś dał. O, mam wklej... ten, na hełm mogę sobie coś dać. Czekaj, może co.
No.
Dodaję osiem obranie, ten, nie. Hełmy. dziewięć większa szansa na zabicie magicznych przedmiotów, nie.
Nie, słabe.
Hełmy. Chwila. Tylko ogarnę.
Dobra.
Hełmy trzydzieści, obrona przeciw pociskom, nie. Hełmy dwadzieścia mana.
A ja mam kapliczka zbroi, twoja skóra twardnieje.
He... Mhm.
I mam jakiś...
Hełmy...
I mam hełm. osiemnaście wow obrony.
Hmm, chyba nie mam.
Dobra.
Nie mam takiego czegoś.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Dobra, zaraz, tylko sprzedam jakiś tam klej, no dodam kasy troszkę.
No to ja już idę.
Dobra. Yy, ja już wbijam tam do portalu.
Okej. A ja tam...
Jestem.
Siema, ja tam... O.
I juhuhu, mniejszy talizman.
Znalazłem jakąś głowę.
Czekaj chwilę, bo tu jest dużo itemków.
Piaskowe skoczki.
Ej, czekaj, tu jest kolczasta tarcza.
Ale ona jest słaba.
dwadzieścia...
Patrzyłem.
Czekaj, tu jest też talizman. dziewięć do życia. Fajnie.
Talizman znalazłeś fajnie.
No. Ale fajna głowa. Pierścień.
Ło, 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 ło.
Nie żeby coś się biło czy coś. Trzy punktów życia wykradzione za każde trafienie. Trzy procent punktu. Czekaj, może ja ci pomogę.
Ja akurat znalazłem przedmiot.
Kolczasta tarcza do kości.
Ko kolcze buty.
Ej!
Co?
Se weź, jeśli chcesz. O, wezmę. Dziewięć, dziewięć. O, w sumie ja wezmę te, bo ten. Ja mam nieeteryczne. <laughs> Ile my tego teraz wrzucam?
Dobra, chodźmy dalej. Musimy coś znaleźć w tym odcinku.
No jo, ale wiesz, tutaj jest taka wielka masakra z tymi żukami gnojarzami, nie?
Nic nie ma ciekawego.
No ja mam coś ciekawego, takie żuki gnojarze.
No ja mam to samo.
Yy... Wiesz co? Trzeba tutaj unikać się tak super pa. Tak jak teraz. Teraz. A tak, a tak i uciekamy. Dobra, co jeszcze?
Święta kula?
To jest y, taka różdżka. To jest po prostu taka nazwa różdżki.
Aha.
Mikstura leczenia, ja same leczenia biorę, bo ty tam dostajesz od tej żmii, bo ona te wpierdziela twoich.
Wrogów zabitych.
No, dokładnie. Ej, pomóż, bo tu skoczki biją.
Ja mam studnię.
Gdzie studnia?
Niżej.
Studnia! Chwila. Jest!
Rondela, rode, rodela.
Ej, runa L. Znalazłem jakąś runę L.
A to masz fajne.
No fajnie.
No się przy...
Rudil.
Wow.
Ej, to jest dzban. Już nie ma.
A co to jest? Ło, żółki wojownicy?
Uch, no to nie, nie zaiwaniaj tak, bo...
To gdzie idziemy?
Też. Niskiej jakości kolczuga. No bardzo niskiej. Tu jest cestus jakiś.
Chodź, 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 chodź.
O.
Tutaj ogarnijmy górną część do końca.
Czekaj, bo tu jest jeszcze skrzynka. To jest dużo rzeczy.
Okej.
A wi- nie wiesz, co to jest? Bo ten żuk wydaje tę tą elektryczność, kiedy ty walniesz tego żuka.
No.
Rozumiesz? Czyli trzeba na tych żuków y, najlepszy atak.
O, tu nic nie ma.
Najlepszy atak użyć, bo wtedy to wiesz, nie?
No.
Najlepiej, żeby najmniej razy tą elektryczność użył. Tu mam klucz jakiś.
O, a tu ja to znalazłem nic.
Może coś z tą głową trzeba było? Tu jest dzban.
A ja tu mam skrzynkę. Portal. I
Zwłoki gwardzisty, duże urny.
ja mam tutaj żuki gnojarki.
Mikstura wytrzymałości.
Ja idę tam dalej.
O, lekki pas. Zielony lekki pas. Wytyfy.
Zielony lekki pas?
No, yy, co to ma znaczyć? Patrz, lekki pas, obrona trzydzieści trzy
Daj na chwilę, pokaż.
plus trzydzieści obrona jest taki ten, odporność na zimno czterdzieści. Na dole są takie napisy. Arktyczny rynsztunek.
Pokaż mi, daj mi, rzuć, wyrzuć mi to na sekundę.
Prawa Arktyki. A kumam, trzeba mieć pełny ten in, inwentarz.
Ale, czekaj, pokaż mi to.
Ale ja go chcę z powrotem.
No wiem, wiem, wiem. Uuu, fajne. Fa ale jak fajnie. Pff, jak to znalazłeś?
No nie wiem, leżało na ziemi.
Dobra, chodź, chodź.
Tylko że teraz mam zmniejszony ten... Yy, inwentarz, wiesz, trzymanie się tych mikstur, o.
Chodź, znalazłem dalszą część mapy.
Tak chciałem. Tak? Dobrze. Skoczki, je.
I żuczki, gnojarki. Je, które zabiłem bardzo szybko.
Ale to trzydzieści trzy obrony na pewno mi dużo da.
Lecz y, już ginę, ale to tam szczegół. Kurde. Siema, szermierzu. Dokąd tak y, zapędzasz galopa?
Do ciebie, żeby cię uratować. Żeby uratować twój mały tyłek.
Spoko. Mały.
Tu du duży tyłek.
Mały szermierzu. Ale te skoczki są najbardziej w kół.
Uuu, moja gościuwa zaraz ginie.
To daj jej potiona.
Dałem jej. Runa Nef.
No i dobrze, ty. Dużo tutaj run zdobyliśmy nawet.
Dużo itemów.
Z czego się cieszę. Ej, tu jest oaza? Ej, mam, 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 mam.
Kamienny grobowiec. Mieliśmy iść do jakiegoś kamiennego grobowca? Sprawdź.
Sprawdzę. Yy, przeszukaj salę umarłych pod suchymi wzgórzami w poszukiwaniu ten. Zbadaj robacze gniazdo w pobliżu dalekiej oazy, by znaleźć trzonek klaskowy z większym... Yy, jak to jest? Kamienny grobowiec?
Sale umarłych mieliśmy być.
Nie wiem, ale...
Ale no dobra, no to to przeszukamy w następnym odcinku, bo mało czasu zostało.
A to nie to?
No to żegnam się z wami. Nara.